Siemandero, z tej strony AutoTyp. Wracamy do Was po dłuższej przerwie, bo jest ku temu powód. Ponieważ wracają najlepsze ligi europejskie. Rozpoczynamy sezony w Anglii, w Hiszpanii, we Francji rozpoczęliśmy tydzień temu, no i oczywiście nasza ekstraklasa, która już od trzech kolejek rozpieszcza nas swoimi meczami, niesamowitymi wrażeniami. Ale co by nie mówić, daje zarobić, bo póki co te mecze w większości są dość przewidywalne. Jeżeli chodzi o kanał i materiał, to postanowiliśmy właśnie nagrać tak kontrolnie pierwszy mecz, pierwszy materiał po dłuższej przerwie, aby zobaczyć, czy dalej z nami jesteście. Także do roboty. Wszystkie omawiane dzisiaj spotkania odbędą się trzynastego sierpnia w piątek. No i pierwszym spotkaniem na kuponie będzie inauguracja Ligi Angielskiej. I tutaj Beniaminek z Brentford podejmuje Arsenal Londyn. Co by nie mówić o Arsenalu i jego jedenastym fatalnym miejscu w zeszłym sezonie, to jest to wciąż zdecydowanie lepsza drużyna niż Beniaminek z Brentford. No przynajmniej na papierze, tak się może, może wydawać na początku. No my tak będziemy grać. Chodzi o to, że będziemy dawać zwycięstwo wyjazdowe Arsenalu, bo jeżeli Arsenal ma ambicje, a wydaje mi się, że tak, jestem przekonany, że mają ambicje, żeby być wyżej, żeby zawalczyć o europejskie puchary chociaż, to jeżeli chcą, żeby tak było, no to muszą wygrywać z takimi drużynami jak Brentford. Czyli po prostu z drużynami może nie wyraźnie, ale no słabszymi niż czołówka ligi, no przede wszystkim drużynami, które, które dopiero co awansowały do czołówki, do Premier League, także no to jest wygrana w pierwszym spotkaniu, to jest takie, to jest mus, jeżeli chodzi o zespół z Londynu. Na to jest jeden dziewięćdziesiąt, także tak będziemy grać. Drugie spotkanie na kuponie to jest inauguracja Ligi Niemieckiej. Tutaj Borussia Mönchengladbach spotyka się u siebie z Bayernem Monachium, z mistrzem kraju, który zmienił trenera, ale został oczywiście Robert Lewandowski, na którego wszyscy liczymy, na jego bramki, może na poprawienie rekordów, w każdym bądź razie na to, że wciąż będzie w dobrej formie. No i tutaj również będziemy grać to, że Bayern Monachium wygra swój inauguracyjny mecz wyjazdowy, ponieważ po pierwsze jest to drużyna, która no, rzadko przegrywa <laughs> tak, swoje inauguracyjne spotkania, jak i drużyna, która ogólnie rzadko przegrywa, także e, tutaj raczej wydaje nam się, że inaczej nie będzie, a mówimy o nim, ponieważ nawet niezły kurs jest na to zdarzenie, bo dwójeczka na Bayern to jest jeden sześćdziesiąt. Warto łapać taki kurs teraz, no bo umówmy się, z biegiem czasu, z biegiem sezonu te kursy na Bayern na pewno będą spadały, także to jest jedna z niewielu okazji, żeby złapać kurs Taki stosunkowo niezły. Także to jest drugie spotkanie. No i kończymy na kuponie spotkanie z naszej rodzimej ekstraklasy. Jest to Stal Mielec, która podejmuje u siebie Wisłę Kraków. Co by nie było nie mówić o naszej ekstraklasie, to jedno się nie zmienia. Stal Mielec jest wciąż słabym zespołem i to prezentuje przez swoje trzy ostatnie kolejki. To prezentowała w zeszłym sezonie, fartem się utrzymała. A z drugiej strony jest Wisła. Wisła, która w tym sezonie, powiedzmy, nie przegrała jeszcze spotkania oczywiście, tak? Zmienił się trener, trochę poukładali tam sprawy administracyjne wewnątrz klubu. Wydaje się, że jest Wisła na dobrym, na dobrej drodze, aby no może nie wygrać od razu mistrzostwa, może nie zakwalifikować się do europejskich pucharów, ale na pewno o nie powalczyć. Także taka drużyna z takimi aspiracjami na pewno będzie chciała wygrać, musi wygrać przede wszystkim spotkanie ze słabiutką Stalą Mielec, outsiderem naszej ligi. I tutaj też będziemy stawiać na dwójeczkę, aczkolwiek z podpórką, czyli z X-em, ponieważ no kurde, to jest wciąż ekstraklasa i cuda się mogą zdarzyć. Także jakby Stal Mielec miała ochotę urwać punkt Wisły, to my się właśnie podepniemy iks dwa i tu jest jeden pięćdziesiąt, także tak też całkiem nieźle. Wydaje nam się, że to można dorzucić do kuponu. Łącznie ten pierwszy kurs po przerwie przed inauguracją większości lig to jest cztery pięćdziesiąt. Wydaje się całkiem nieźle. My tak zagramy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że kupon będzie zielony. Tego oczywiście Wam i Waszym kuponom również życzę. Pamiętajcie, <laughs> grajcie odpowiedzialnie i do zobaczenia przy następnym materiale.